Dnia nie będzie zmieniony twój rozkaz. Wywyższanie i poniżanie będzie rzeczą twej ręki. Zwierzęta są jak pytony, połykają się nawzajem. Końca temu zdumieniu powolnymi wodami cichymi w ich zamarzniętym pięknie i bambusem lśniącym mrozem. Jest samowystarczalna. Można w niej śnić, jeść, obserwować, rozumieć. Można czuć się w niej odciętym od świata, a jednocześnie jego właścicielem.